Proces, który Państwo widzicie przed sobą, nazywa się wolnoformowaniem. Nazywa się tak dlatego, że pani artystka, chciałbym podkreślić, pani po szkole artystycznej, pani artystka nie używa żadnych, nie korzysta z żadnych form, nie korzysta z żadnych schematów. Wszystko to, co tutaj jest sformowane, dzieje się dzięki inwencji twórczej pani artystki. Od strony technologicznej wygląda to w następujący sposób. Laski, kolorowe laski szkła sodowego, które Państwo widzicie zgromadzone w słoiku, pani artystka, przepraszam, rozgrzewa do temperatury około 700 stopni za pomocą bardzo prostych narzędzi, takich jak szczypce czy nożyce. Pani jest w stanie nadawać określone kształty. To, tak jak widać na stole, różnorakich lub szalików formy na przykład przykłady tej realizacji i zapraszamy się nie musimy zaprosić. Dobrze, ja zapraszam Państwa.
W zasadzie tutaj, proszę Państwa, używa praca ręczna, bardzo stara, rzeźna maszyna, której oczywiście zapraszam bliżej, żeby Pan widział. Oczywiście tego testu masa jest transportowana za pomocą nabierania siłowego, więc odpowiednia ilość tej masy odcinana, ona została umieszczona w formie i w tym momencie zaciskanie tej masy w formie. To oczywiście musi ostygnąć, nie można tego w ten sposób zrobić, bo od razu by się oczywiście odkształciło. My zobaczycie sobie otwarcie tej formy i zobaczycie Państwo, jakie wyroby dzisiaj Tutaj nam przygotowują. A jest to oczywiście krzyżyk. Jeszcze zwróćcie Państwo uwagę, jak pomarańczowy jest to kolor, żółty kolor. Oczywiście zawsze wyrób się oczywiście ostygnąć, musi wykazać temperaturę. Nie wywołują tą atmosferę, ale pomimo tego i tak jest tutaj bardzo, bardzo gorąco. Kolejna masa wylądowała w formie w taki oto sposób, produkcja trwa dalej.
Tak oto docieramy do kolejnego stanowiska. To stanowisko oczywiście tutaj za Państwem, natomiast my tutaj możemy spojrzeć na nie z bliska. Tak oto docieramy do kolejnego stanowiska, gdzie wyroby trafiają. I tutaj trafiają wyroby, dzielimy na wyroby cienkościenne i wyroby grubościenne. Dla przykładu szklanka, wyrób cienkościenny, natomiast wyrób grubościenny, ten oto kufel. Bardzo grube ścianki. Oba wyroby tutaj trafiają po to, na tą szlifierkę, po to oczywiście, żeby załagodzić, wygładzić wszystkie ich dna, żeby one te dna miały proste i żeby nie chybotały się, nie tańczyły na stołach. Natomiast tutaj także dostosowuje się wysokość wyrobów grubościennych. Dobrze, i tak oto znajdujemy się przy pierwszym warsztacie zdobniczym. Jest ich oczywiście kilka, natomiast my zaczniemy oczywiście od siatki graficznej. No i tutaj bardzo prosta siatka graficzna na tej karafce posłużyła temu, by móc nanieść na nią ten piękny wzór młynek. Swoją drogą młynek, którego projekt ma już ponad 100 lat i stoi za tym projektem pierwszy student, który został zatrudniony w tych zakładach. Jak to się odbywa? Przed Państwem znakownica, bardzo stare urządzenie. Budowa tego urządzenia nie zmieniła się od około 130 lat. Cały czas od 130 lat wygląda tak samo. Natomiast zmienił się tylko i wyłącznie środek nanoszenia tych siatek. Sposób, przepraszam. Niegdyś był to bardzo cienki pędzelek i szybko schnąca farba. Dzisiaj jest to oczywiście bardzo prosty w użyciu marker. Jak to się odbywa? Znajdę tylko jakąś szklankę. O, niech będzie tak. Tutaj widzicie Państwo koło z przedziałką. Ono oczywiście to koło się obraca, wyrób trafia na to koło i możemy dzięki temu obracającemu się kołu i tej podziałce możemy nakreślić całkiem, no niestety u mnie nierówne, ale ja Państwa uwagę zwrócę tutaj na ten stół siatki graficzne nałożone przez doświadczonych zdobników.
Jak to się odbywa? Oczywiście za pomocą niezwykłego, obszernego, bardzo dużego doświadczenia pani zdobnik, którą musi cechować oczywiście, jak każdego pracownika na tym stanowisku, skupienie, zaangażowanie oraz wytrwałość. No tutaj bardzo prosto popełnić błędy. Dociska się wyroby oczywiście z odpowiednią siłą do tarczy gumowej. W taki oto sposób następuje tarcie i dzięki temu pani zdobnik jest w stanie tej farby się z tych zdobień pozbyć. Tutaj, jak Państwo możecie zauważyć, zręczność jest niezwykle istotna, no bo nie wszystkie szlify oczywiście są proste. Niektóre zakręcają, skręcają, biją się, a jednak tą tarczę trzeba cały czas prowadzić w środku tego szlifa się do szampana. Natomiast pani czasami tutaj mierzy się z wyrobami bardzo ciężkimi, może one nie są dla nas ciężkie, natomiast na takim stanowisku. A szkło oczywiście maluje się na dwa sposoby. Pierwszy z nich widoczny tutaj na zdjęciu, sposób ręczny, natomiast sposób ręczny jest wykorzystywany tylko i wyłącznie wtedy, gdy klient wymaga w 100% ręcznie przygotowanych wyrobów. Gdy klientowi jednak zależy na czasie, no to mamy do dyspozycji taki oto automat, którego zasadę działania Państwu opiszę. Farba tutaj trafia do dyszy, dysz tego pistoletu jest pod wysokim ciśnieniem produkcji. Gdy klientowi zależy na czasie, gdy klientowi nie zależy na pracy ręcznej, taki automat szlifierski CNC jest w stanie znacznie skrócić realizację na przykład bardzo dużych zamówień w ilości kilkuset, kilku tysięcy sztuk, gdzie po prostu ludzkie ręce, no ciężko byłoby to po prostu sobie poradzić z tym. Ten automat znacznie skraca czas realizacji takich dużych zamówień, ale ten automat także pomaga przy realizacji bardzo, bardzo skomplikowanych projektów. Żeby w stanie sobie poradzić z naniesieniem takich zdobień, ten automat właśnie w takich przypadkach także pomaga. Odbywa się u nas w górach karkonoskich. Zawodnicy, którzy brali udział w tym niezwykle morderczym maratonie, ich zadaniem było wbiec na Śnieżkę oraz biec ze Śnieżki trzykrotnie. To tak jakby biegi na Mont Blanc, czyli najwyższy szczyt Europy. Jest to oczywiście produkt regionalny. Odbywał on audiencję u papieża Franciszka.
Tam chciała to razem z tą Tu ładnie. A babci i dziadkowi?